Hej, witam Was w quizie dotyczącym flag Ameryki Północnej. Sprawdź swoją wiedzę i baw się dobrze. Nikaragua, Belize, Kostaryka, Saint Vincent i Grenadyny, Grenada, Antigua i Barbuda, Stany Zjednoczone, Gwatemala, Barbados, Salwador, Kanada, Haiti, Panama, Dominikana, Meksyk, Honduras, Bahamy, Kuba, Saint Kitts i Nevis, Jamajka, Dominika, Saint Lucia. Jak Ci poszło? Zobacz również samouczki z flagami państw. Dziękuję za oglądanie. Rozważ subskrypcję tego kanału. Znajdziesz tu wiele ciekawostek o krajach, które warto odwiedzić. Tylko sprawdzone fakty i informacje. Miejsca zapierające dech w piersiach i widoki nie z tej ziemi. Tropikalne raje oraz miejsca, o których istnieniu nie wiedziałeś. Waikiki, podróżniczy raj. Subskrybuj, to darmowe.